Poszło. Ale co, głupio się teraz.
Andrzej Sołdra po wspaniałym sukcesie, jakim jest pokonanie Dawida Kosteckiego. No może na początek powiedz, co czujesz, powiedz, jak, jakie są twoje emocje.
Co czuję? Obolałość rąk i w ogóle ciała, <laughs> ale ogólnie to fajnie, cieszę się bardzo i, i jest super. Naprawdę, bardzo się cieszę, udało się, byłem na straconej pozycji. I co, zrobiłem to, co miałem zrobić po prostu i na co mnie nastawi- nastawiał mój narożnik. Mam wyjść i wyboksować swoje i tyle.
W którym momencie poczułeś, że tak naprawdę Dawid jest do pokonania?
Od początku. Każdy jest do pokonania, wiadomo, że są faworyci, on był, fawory, on, on był faworytem, tak? Ale wychodziłem z spokojną głową, te przygotowania naprawdę były mega, mega fajne. Trenowałem z ludźmi, których szanuję bardzo i lubię i z którymi zawsze chciałem trenować. I, i to naprawdę dużo zaowocowało i mi pomogło, tak, w tym.
Ale nie ma co ukrywać, że nie, w trzeciej, czwartej rundzie byłeś na skraju nokautu. W zasadzie no, tam brakowało kilku ciosów. Wierzyłeś wtedy jeszcze, że da się tę, tę walkę odwrócić?
W drugiej rundzie to było, mnie złapał podbródkowym chyba, czy coś, tak, gdzie, gdzie ten. Wtedy no co, no dostałem, był kryzys, tak, zostałem wyliczony, wtedy no czekałem, nie zastanawiałem się, jak ta walka się dalej potoczy, tylko <laughs> wiesz, chciałem, żeby to wszystko się zakończyło, żeby, żeby mi przeszło, żebym doszedł do siebie jak, naj, naj, jak najszybciej, jak najlepiej, no i tyle. No i udało się, a także cały czas nie, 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 jakoś nie myślałem, że ta walka inaczej się może, musiałem wygrać tę walkę i chciałem i nie było innego, nie było innego, i nie było innego wyjścia, tak?
Czułeś to wsparcie widowni, bo na początku wszyscy wspierali Dawida, po czym e, tłum, można powiedzieć, kupił ciebie, tak? Kupił twoją postawę i zaczął dopingować ciebie. Czułeś to wsparcie?
Ja ci powiem tak, fajnie, pewnie, że czasem czułem, darli się i w ogóle, ale <clears throat> najbliższych kibiców jest niewiele tak naprawdę, tak? Nie oszukujmy się, tak jest w każdym sporcie i wszyscy, większość sportowców tak ma i większość, tak. Mam gdzieś to, co ludzie mówią i co, co chcą w ogóle mówić, bo jakbym się nimi przejmował, to musiałbym z domu nie wychodzić albo zabawić się z brewika i połowę wystrzelać, kurwa, tak naprawdę. Mam swoich, mam swoich ludzi, którzy są w moim, których są bardzo, bardzo blisko i z nimi się czuję i dla nich to robię i fajnie, że fajnie, że, że, że mi pomagają bardzo i naprawdę tyle, no co, co więcej.
Tam widziałeś w drugiej rundzie walki, że on już oddycha, mówiąc w cudzysłowie, spodenkami, że już no, ma bardzo mało sił?
No cały czas mi narożnik po, podpowiadał. Piotrek tutaj trener Jurek Galara, tak, że, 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 że naprawdę jest, no, że jest do zrobienia i czułem to, oczywiście, że czułem, no. Wiadomo, że też człowiek, do człowieka dochodziło to zmęczenie, tak, no przecież nie byłem świeższy, tylko bardziej zmęczony i próbowałem to, ale Próbowałem cały czas boksować jak najlepiej i na najwyższym poziomie, także mówię, no.
Mhm. A byłeś kiedyś tak zmęczony po walce? No bo nie rozmawiamy kilka minut po walce, tylko kilkadziesiąt.
Wiesz, no trochę tych ciosów przyjąłem, nie oszukujmy się, tak? I czystych, i nieczystych, i w ogóle, także i walka wydaje mi się, że była w mocnym tempie. Także no to zmęczenie przyszło, no i czy, trzeba było trochę sobie poleżeć i odpocząć, bo kurczę, naprawdę, no czułem się trochę zmęczony, no.
Po raz kolejny potwierdziło się, że mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Jak ty reagowałeś na te zaczepki, na te słowa Dawida przed walką? Spływało to po tobie, czy wbrew pozorom motywowało, powiedział, kurde, ja mu pokażę?
W jakimś stopniu to motywowało na pewno, tak? To nie jest tak, że ktoś ci tam, wiesz, mówi tak czy tak i że ty stoisz i normalnie wiadomo. Ja mam spo- charakter spokojny, tak, ale jeżeli ktoś chce iść na wojnę, no to proszę bardzo.
Po takiej wojnie domyślam się, że padnie propozycja rewan- rewanżu. Przyjmiesz ją?
O, wszystko do zastanowienia. Nie mówię tak, nie mówię nie. To by było pewnie na moich warunkach. I tyle, ale nie chcę walczyć z Polakami, już mówię setny i to mam nadzieję, że to jest ostatnia walka z Dawidem. Przyszedł do mnie, rozmawialiśmy, nawet byliśmy na testach antydopingowych teraz, które sam chciałem oczywiście i były zapisane w kontrakcie, także co? Zakumplowaliśmy się, sam <laughs> powiedział, dobra, zakumplujemy się. Nie, spoko, fajnie, tak. Porozmawialiśmy z Dawidem, no wiadomo, że on ma taki styl bycia, tak, Dawid, że, że, że lubi sobie pogadać, pokrzyczeć i to go napędza, tak. No ja na przykład nie, ja wolę być spokojniejszy i to jest normalne. Każdy jest inny, no i tyle, ale mówię, nie chcę walk z Polakami i mam nadzieję, że to będzie ostatnia już walka, chcę się inaczej, w innym kierunku piąć. Marzy mi się rewanż z Feigenbutzem i nie odpuszczam tego w ogóle, że nie będzie kiedyś go. Wiadomo, że teraz będzie ciężej, bo podpisał kontrakt z Sauerlandem, ale kroczek po kroczku mam nadzieję, że się spotkamy i, i że się to wszystko zmieni i, i, i że się mu zrewanżuje.
W takim razie po tym sukcesie twoja kariera na, na pewno rozbierze rozpędu. Dawid, pokonanie Dawida Kosteckiego spowoduje, że w rankingach na pewno pójdziesz bardzo, bardzo wysoko.
No to czas pokaże, no zobaczymy jak, jak to wszystko będzie, tak, no i jak to wszystko się no, zobaczy. No mam nadzieję, że tak, w jakimś stopniu na pewno, tak. Że się na jakimś stopniu podszedłem do góry, podskoczyłem i tyle, no ale fajnie, cieszę się z tego niesamowicie, bo dałem z siebie wszystko, no.
Dziękuję i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.